Witajcie kochani, zapraszam Was serdecznie dwudziestego pierwszego czerwca o godzinie osiemnastej U K Time w Wielkiej Brytanii czasu, a w Polsce będzie godzina siódma wieczorem, więc wpadajcie, będziemy na Zoomie w prywatnym linku, także to będzie grupa bezpieczna, spokojna. Co będziemy robić? Prowadzić warsztaty. Ja i Norbert będziemy prowadzić warsztaty na temat relacji, relacji z własnym sobą i relacji z innymi i relacji w związku. Także to będzie relacja ze sobą, z innymi i w związku. Także wpadajcie, to jest dla osób, które są świadome tego, że chcą się zmienić i mają już dość. Mają już dość bycia tam, gdzie są, niesłuchania siebie, niesłuchania własnej intuicji. Więc zapraszam Was, tutaj jest link. Wiem, że to jest na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie, także piszcie do nas albo po prostu wejdźcie na link i zabukujcie, zarezerwuj-, zarezerwujcie miejsce. E, liczba miejsc jest limitowana. Do zobaczenia dwudziestego pierwszego czerwca o siódmej i szóstej.